Lód, którego nikt nie widział. Kiedy po raz pierwszy usłyszałem te słowa, padał deszcz. Nie ten gęsty deszcz, który hałasuje na dachu i usprawiedliwia ciszę, ale drobna, uporczywa mrzawka, która zwilża duszę, zanim zmoczy skórę. Właśnie powiedziałem nie. Nie dla kina. Nie dla skradzionego pocałunku przy drzwiach budynku. Nie ta ręka, która próbowała owinąć się wokół mojej, jakby to było słuszne. Jest ci za zimno, opowiedział ze śmiechem, który nie był wyrazem rozczarowania, ale buntu, jakbym był kawałkiem układanki, który nie pasował do siebie. Nie odpowiedziałem. Po prostu poprawiłam torbę na ramieniu i zamknęłam drzwi między nami. Nie wiedział, nikt nie wiedział, że kiedyś byłem ogniem. Paliło się tak mocno, że pozostawiło blizny tam, gdzie nikt nie patrzył. Mając szesnaście lat wierzyłem w obietnice składane o świcie, w przysięgi szeptane pomiędzy śpiącymi mokrymi od potu i łez. Uwierzyłam mu, gdy powiedział, że jestem wszystkim, a jego palce ściskały moje nadgarstki z siłą, która nie była miłością. Wierzyłam w to aż do dnia, w którym jego głos zamienił się w warczenie, słowa w noże, a moje ciało stało się mapą siniaków, które latem ukrywałam pod bluzkami z długimi rękawami. Jesteś szalony. Nietrwały. Nikt nie będzie chciał cię takiego. A ja, idioto, myślałem, że to prawda. Później nauczyłem się być lodem. Nie z wyboru, ale z przetrwania. Każde nie, które powiedziałam w ciągu następnych kilku lat, było cegłą w murze, który wokół siebie zbudowałam. Każde spojrzenie, na które odwracałam wzrok, każdy śmiech, który tłumiłam, każdy dotyk, którego unikałam, a wszystko po to, abym nie poczuła ponownie gorąca. Bo ogień płonie, a ja już raz zostałem zamieniony w popiół. Ci, którzy nazywali mnie zimnym, nie wiedzieli, że pod gładką powierzchnią wciąż czai się żar. Że czasami, gdy noc była bardzo cicha, przyciskałem dłonie do piersi i czułem, jak bije mi serce, jakby wciąż biło. Że śniły mi się głosy, trzaskanie drzwiami, smak krwi w ustach. Ale nikt nie pyta o lód. Nikt nie chce wiedzieć, co go zamroziło. Tej nocy, kiedy wyszedł, podszedłem do okna i pozwoliłem, aby mrzawka zmoczyła mi twarz. Nie płakałem. Nie płakałam od lat. Zamiast tego zamknęłam oczy i przypomniałam sobie, jak to jest czuć coś cokolwiek bez strachu. Może pewnego dnia, pomyślałem, rozpłynę się. Ale to nie byłoby dla niego. Nie byłoby to dla nikogo, kto spojrzałby na mnie i zobaczył tylko powierzchnię do zdobycia. Lód nie jest słabością. To zbroja tych, którzy spalili zbyt wiele. Kiedy otworzyła oczy, miasto spało pod warstwą mgły. Mrzawka ustała, ale wilgoć nadal przylegała do mojej skóry jak druga warstwa. W lustrze w łazience jej odbicie było dziwne, blade usta, ciemne oczy jak studnie, w których coś się poruszało, powoli i uporczywie. Przesunęła palcami po bliźnie na brodzie, cienkiej jak jedwab, ale na tyle, by przypomnieć jej, że lód też może pękać. Tego ranka gorzka kawa paliła ją w gardło, ale wypiła do ostatniej kropli.
Mieszkanie było zbyt puste, meble ułożone z precyzją, która nie pozostawiała miejsca na bałagan, na życie. W pracy koledzy uśmiechali się, nie patrząc ci w oczy, jakby wiedzieli, że każdy głębszy kontakt może spalić. Odpowiadała krótkimi, rzeczowymi zdaniami, a jej palce lekko drżały na klawiaturze. Nikt tego nie zauważa. Nikt nigdy tego nie zauważa. Aż pod koniec dnia pojawił się ponownie. Tym razem nie było to przy drzwiach jego mieszkania, ale w holu budynku, oparty o ścianę, jakby był częścią architektury. Ten sam pewny siebie uśmiech, te same oczy, które mierzyły ją, jakby była zagadką do rozwiązania. Unikasz moich telefonów, powiedział, jakby to był żart. Nie odpowiedziała. Zamiast tego zauważył, jak górne światło odbijało się od jej włosów, tworząc fałszywą aureolę. Wszyscy mają fałszywą aureolę, pomyślał. Dopóki ich nie dotkniesz i nie odkryjesz, że są zrobione ze szkła. Nie mam ci nic do powiedzenia, powiedział w końcu głosem tak zimnym, że mógł zmrozić powietrze między nimi. Roześmiał się, a jego dźwięk był gorący i irytujący, jakby bawiła go gra, której wynik już znał. Czy myślisz, że jesteś pierwszą osobą, która próbuje ukryć się za ciszą? Podeszła, a ona instynktownie się cofnęła, uderzając plecami o windę. Każdy prędzej czy później się wypala. Niektórym po prostu potrzeba więcej czasu, aby się do tego przyznać. Poczuła, jak lód w jej wnętrzu drży. Nie ze strachu, ale z czegoś gorszego, uznania. Ponieważ ona też kiedyś była ogniem. Paliło się już tak intensywnie, że zostawiało ślady na wszystkim, czego dotknęła. Aż pewnego dnia, zmęczona widokiem popiołów tam, gdzie wcześniej była skóra, zdecydowała się ugasić płomienie. Zamrażać. Nic o mnie nie wiesz, szepnął. Wiem, że nadal to czujesz, wyciągnął rękę i musnął jej palce. Lekki dotyk, prawie niezauważalny, ale wystarczający, aby przyspieszyć puls. Wiem, że śnisz o krwi w ustach. Odepchnęła go. Nie z siłą, ale z wyrachowaną precyzją, jakby poruszał figurą szachową. Cofnął się, zaskoczony, i przez sekundę widziała, jak coś surowego przemknęło przez jego oczy, nie złość, ale coś na kształt podziwu. Nie dotykaj mnie, powiedział i tym razem jego głos nie drżał. Nie jestem jednym z twoich zdobyczy. Nie jestem niczym, co można stopić. Otworzył usta, żeby odpowiedzieć, ale ona już wchodziła do windy, a drzwi między nimi zamykały się. Kiedy dotarł na piętro, jego ręce wciąż się trzęsły, ale nie ze strachu. To było coś starszego, głębszego, wspomnienie czasu, kiedy ona także wierzyła, że może być niepokonana. Tej nocy nie śniły jej się głosy.
Marzyłem o lesie. Drzewa były wysokie, gałęzie wyksie jak palce próbujące chwycić coś na niebie. Na środku polany paliło się ognisko, a wokół niego sylwetki, których nie mogła rozpoznać. Jedna z nich odwróciła się i bez wątpienia wiedziała, że to ona, ale młodsza, a jej oczy błyszczały w sposób, o którym dawno zapomniała. Nie możesz tu zostać na zawsze, powiedziała młodsza wersja, wyciągając ręce nad płomieniami. Lód to tylko przerwa. To nie koniec. Obudziła się, dysząc, prześcieradło lepiło się do jej ciała od potu. Na zewnątrz miasto jeszcze spało, obojętne. Ale coś się zmieniło. To nie była szczelina w lodzie, jeszcze nie. To było tylko westchnienie. Przypomnienie, że pod gładką powierzchnią nadal znajdował się żar. A żar wiedziała, że nie umiera. Po prostu czekają. Następnego ranka nie poszła do pracy. Zamiast tego pojechał pociągiem z miasta, bez konkretnego celu. Za oknem przesuwał się krajobraz, zielone pola, małe domki, otwarte niebo niczym obietnica. Na dowolnej stacji wysiadał i szedł, aż znalazł jezioro. Woda była zimna, niemal bolała, kiedy zanurzała stopy, ale nie cofnęła się. Zdjął płaszcz i upuścił go na trawę. Następnie bluzka. Został w samym t-shircie i poczuł, jak wiatr wcina mu się w skórę. Nie topił się. Jeszcze nie. To było po prostu uczucie. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, ona nadal tam była, obserwując małe fale, które jej oddech tworzył na powierzchni wody. W jego głowie nie było już żadnych głosów. W ustach nie było krwi. Było tylko teraz i teraz wystarczyło. Może pewnego dnia, pomyślał, spłonie ponownie. Ale nie dla niego. Nie przez nikogo. Zrobiłaby to dla siebie, bo przecież lód to nie więzienie, to był tylko wybór. A wyborów, jak się uczyła, można dokonać na nowo. Kiedy zapadła noc, wstała, założyła bluzkę i wróciła na stację. Pociąg zabierze ją z powrotem lub w inne miejsce. To nie miało znaczenia. Ważne było to, że po raz pierwszy od lat nie bała się tego, co będzie dalej. Ponieważ lód nie był słabością. A ogień, gdy powróci, nie będzie niszczył. Byłoby oświecić. Stacja była pusta, jeśli nie liczyć słabego światła wiszącej lampy, która kołysała się na nocnym wietrze. Przesunęła palcami po zimnej powierzchni metalowej ławki, czując ślady czasu zadrapania pozostawione przez innych ludzi, którzy również czekali, również zniknęły. Z pękniętej tablicy wynika, że pociąg przyjedzie za dwadzieścia minut. dwadzieścia minut na decyzję, czy wrócić, czy kontynuować. Nie żeby to była decyzja, naprawdę nie. Wybór został już dokonany w chwili, gdy wstała z brzegu jeziora, gdy uświadomiła sobie, że ciężar na jej piersi nie jest już kamieniem, ale czymś bardziej plastycznym, jak mokra glina. Mógłbym to ukształtować.
Lub pozwól mu wyschnąć na słońcu i rozbić się na nieszkodliwe kawałki. Usiadł na ławce i wyjął z kieszeni zapalniczkę, którą trzymał od lat. Metal był zużyty, farba łuszczyła się na rogach. Otworzył je, obrócił kciukiem kierownicę, ale ona się nie zaświeciła. Nie było takiej potrzeby. Wystarczył ten gest, rytuał pożegnalny. Wrzucił go do kosza obok ławki, gdzie dołączył do niedopałków papierosów i zmiętych biletów kolejowych. Odległy gwizdek oznajmił przybycie. Wstała, gdy żółte światła pociągu pojawiły się na zakręcie, przecinając ciemność niczym gorący nóż. Drzwi rozsunęły się z sykiem, a ona bez pośpiechu wsiadła do środka, wybierając prawie pusty wagon. Siedział przy oknie, opierając czoło o zimną szybę i obserwując, jak stacja kurczy się, pochłonięta przez noc. W pociągu zapach starych tkanin i kawy rozpuszczalnej mieszał się z monotonnym szumem kół na torach. Starsza kobieta w haftowanym szału podała mu kanapkę zawiniętą w pergamin. Podziękowała, zjadła połowę, resztę schowała do kieszeni. Nie z głodu, ale dlatego, że był to gest dobroci, a życzliwość, jak odkrywała, była walutą, którą warto nosić przy sobie. Gdzie idziesz? Zapytała kobieta, a jej ciekawskie oczy odbijały migoczące światło powozu. Spojrzała na swoje dłonie, na blizny, które teraz wyglądały jak mapy miejsca, które już nie istniało. Nie wiem, odpowiedział i po raz pierwszy jej to nie przestraszyło. Kobieta uśmiechnęła się, jakby rozumiała coś, czego nie trzeba było mówić. Wróciła do robienia na drutach, a cisza między nimi była przyjemna, wypełniana jedynie stukotem igieł i rytmem trenu. Kilka godzin później, gdy niebo zaczęło się rozjaśniać, wylądowała w małym miasteczku, którego nie było w jej pierwotnym planie, jeśli w ogóle taki plan istniał. Ulice były brukowane, domy niskie, a drzwi pomalowane na wyblakłe kolory. Tabliczka na ścianie piekarni głosiła: potrzebna pomoc. Weszła i zapach ciepłego chleba otulił ją niczym uścisk. Czy wiesz, jak zrobić chleb? Zapytał mężczyzna za ladą, z mętnymi rękami i oczami zmęczonymi, ale niepodejrzliwymi. Nie, odpowiedziała. Ale mogę się uczyć. I nauczył się. Pierwsze ciasta wyszły twarde, przypalone na brzegach. Mężczyzna o imieniu Elias tylko się roześmiał i powiedział, że wszyscy tak zaczynali. Z biegiem czasu dłonie zapamiętały konsystencję mąki, dokładny punkt wody i cierpliwość potrzebną do oczekiwania na fermentację. Blizny na jej dłoniach, niegdyś ślady wewnętrznej wojny, stały się częścią tego procesu, znakami, które mogła tworzyć, a nie tylko niszczyć. Wieczorem, po zamknięciu piekarni, wracała do małego pokoju na tyłach i pisała listy, których nigdy nie wysłała. Nie dla niego.
Nie dla nikogo z przeszłości. Pisała do siebie, jakby rozmawiała z nieznajomym, który stopniowo przestał być obcy. Na początku słowa wyszły krzywo, pełne gniewu, tęsknoty i poczucia winy, które wciąż bolało, ale z każdą linijką coraz mniej. Aż pewnego ranka podarł wszystkie liście i spalił je na podwórzu, obserwując, jak popiół wznosi się w górę, aż rozproszył się w powietrzu. Nadeszła zima, a wraz z nią powrócił lód. Zauważyłem to w zimne poranki, kiedy budziłem się z drętwymi palcami i widocznym oddechem. Ale teraz było inaczej. To nie była ściana. To była tylko cienka warstwa na skórze, która topiła się pod wpływem ciepła piekarnika, potu z pracy, śmiechu Eliasa, gdy niechcący obsypała go mąką w twarz. Któregoś popołudnia, podczas wyrabiania nowej porcji, drzwi piekarni otworzyły się z dźwiękiem dzwonków. Weszła dziewczyna około dziesięcioletnia, z szeroko otwartymi oczami, trzymająca zniszczony notatnik. Moja mama mówiła, że robisz najlepszy chleb w mieście, oznajmiła, jakby to było oskarżenie. Chcę się uczyć. Spojrzała na Eliasa, który wzruszył ramionami i uśmiechnął się. Myślę, że jesteś teraz nauczycielem. I tak pomiędzy mąką a śmiechem, między rosnącym ciastem a błędami powtarzanymi aż do skutku, odkryła, że zapalanie nie jest działaniem samotnym. Było to coś, co zostało zrobione rękami brudnymi życiem, z cierpliwością kogoś, kto już się sparzył i wie, że ogień, jeśli zostanie oswojony, może raczej ożywiać niż trawić. Kiedy po latach dziewczyna, już młoda kobieta, otworzyła w sąsiednim miasteczku własną piekarnię, przyjechała do niej z wizytą. Usiedli przy kuchennym stole, jedli jeszcze ciepły chleb z roztopionym masłem, a młoda kobieta pytała między kęsami i kęsami. Czy kiedykolwiek myślałeś o powrocie? Zacząć od nowa w inny sposób. Wyjrzała przez okno, gdzie popołudniowe światło malowało wszystko na złoto. Pomyślała o jeziorze, stacji i pociągu, który ją tam przywiózł. Pomyślała o wszystkich wersjach siebie, które pogrzebała lub obróciła w popiół. Już zacząłem od nowa, odpowiedział i była to prawda. Ponieważ lód stał się wodą, a ogień, gdy powrócił, miał tylko zapomnieć o ciemności. Nie żeby to spalić, ale żeby pokazać drogę. Młoda piekarnia prosperowała, a wraz z nią reputacja chlebów wychodzących z pieca przed świtem. Ciasto wyrabiano z cierpliwością, jaką znają tylko ci, którzy czekali od dawna, a zapach drożdży i cynamonu mieszał się z ulicznym powietrzem, przyciągając klientów przybywających z daleka. Młoda kobieta, teraz nazywana Leną, miała zwinne dłonie i pamięć przechowującą nie tylko przepisy, ale także towarzyszące im historie. Jak kobieta, która nauczyła go nie bać się ognia. Mijały lata, a wokół piekarni rozrosło się miasto, ale miejsce pozostało takie samo, odsłonięte ceglane ściany, półki z ciemnego drewna, a na blacie mały obraz z wizerunkiem zamarzniętego jeziora. Żaden klient o niego nie pytał. Żadnego, z wyjątkiem mężczyzny, który pojawił się pewnego zimowego popołudnia, kiedy śnieg padał grubymi płatkami, a piekarnik ogrzewał cały pokój.
Wszedł bezgłośnie, jakby już znał to miejsce. Miał na sobie znoszony płaszcz, ręce wepchnął w kieszenie, a jego oczy niebieskie tak jasne, że wydawały się przezroczyste, utkwiły wzrok w obrazie, zanim zwrócił się do Leni. Czy to twoje miejsce? Zapytał ochrypłym głosem, jakby nie używał go od jakiegoś czasu. Skinęła głową, wycierając dłonie o fartuch. Czy chleb żytni nadal jest wypiekany tak jak dawniej? Lena zamarła. Rozpoznał pytanie, zanim rozpoznał twarz. Było to zdanie, które wypowiedziała tylko jedna osoba, jakiego nie widziała od dzieciństwa. Człowieka, który wiele lat temu odjechał pociągiem bez pożegnania. Ten sam, który pewnej zimowej nocy nauczył go, jak bez strachu rozpalać ogień. Ty, zaczęła, ale głos jej się urwał. Uśmiechnął się krótkim gestem, który nie dosięgnął jego oczu. Wróciłem. Nie było uścisków, nie było łez. Po prostu ciężka cisza, pełna wszystkiego, co nie zostało powiedziane. Lena nalała czarnej kawy i kroiła bochenek chleba, gdy był jeszcze ciepły. Jadł powoli, jakby każdy kęs był wspomnieniem. Dlaczego teraz? Zapytała w końcu. Mężczyzna wyjrzał przez okno, gdzie na parapetach zalegał śnieg. Ponieważ trochę czasu zajęło mi zrozumienie, że pewnych rzeczy nie pali się. Po prostu czekają. Wiedziała, o czym mówił. Nie połączył ich ogień, ani piekarnia, ani nawet przeszłość. To było to, co pozostaje, gdy wszystko inne zniknie. Pewność, że niektóre wybory nie polegają na ucieczce, ale na nauczeniu się dźwigania ciężaru, nie pozwalając, by definiował on, kim jesteś. Tej nocy, po zamknięciu piekarni, Lena po raz ostatni włączyła piekarnik. Nie po to, by upiec chleb, ale spalić list, który trzymał od lat, a którego nigdy nie miał odwagi wysłać. Płomienie lizały papier, zamieniając słowa w popiół, a ona bez smutku patrzyła, jak mężczyzna, którego imię w końcu wymówiła na głos, Mika stał obok niej w milczeniu. Następnego dnia piekarnia była otwarta jak zwykle. Klienci przychodzili, zamawiali pieczywo, pili kawę i nikt nie zauważył, że coś się zmieniło. Może z wyjątkiem kobiety, która siedziała w kącie przy oknie i patrzyła, jak topnieje śnieg. Uśmiechnęła się, gdy Lena przeszła obok z tacą słodkich bułeczek i obie wymieniły spojrzenia, które nie potrzebowały słów. Ponieważ niektóre historie nie potrzebują zakończeń. Po prostu miejsce do odpoczynku. I tam, pomiędzy zapachem gorącego chleba a trzaskiem piekarnika, w końcu go odnalezieli. Życie w piekarni toczyło się swoim rytmem, jak tykanie starego zegara, którego nikt już nie zawraca sobie głowy nastawianiem.
Pory roku mijały, śnieg stopniał, kwiaty kwitły w doniczkach na chodniku, liście opadały na bruk, ale Lena i Mika nie odmierzali już czasu datami czy urodzinami, ale drobnymi gestami, które splatały ich dni. Przyszedł przed świtem, żeby zapalić piekarnik, ona ugniatała ciasto rękoma, które jeszcze spały, a między porcjami a porcjami stykała się palcami ubrudzonymi mąką, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Kobieta w rogu, która kiedyś była tylko milczącą klientką, miała teraz imię – Claire. Przychodziła każdego ranka, zawsze z inną książką i choć nigdy nie prosiła o nic więcej niż czarną kawę, Lena zostawiła słodką bułkę obok swojej jeszcze ciepłej filiżanki. Klara nie pytała i nie podziękowała mu słowami. Po prostu przeglądała strony, podczas gdy para z kawy unosiła się między nimi, jakby te godziny były cichą umową, schronieniem, w którym żadna z trójki nie musiała wyjaśniać blizn, które noszą. Aż pewnego dnia Claire się nie pojawiła. Lena czekała do południa, kiedy słońce już paliło okna. Mika zauważyła, że twój wzrok wędruje w stronę drzwi, z niespokojnymi rękami na blacie. Ona przyjedzie jutro, powiedział, jakby można było przewidzieć przyszłość. Ale następnego dnia Klara nie przyszła. Nie w drugim. Trzeciego ranka Lena znalazła kopertę pod drzwiami piekarni. Wewnątrz notatka pisana drżącym pismem. Są rzeczy, których nie możemy udźwignąć sami. Dziękuję, że mi o tym przypomniałeś. Nie było adresu, nie było pożegnania. Tylko to. Mika trzymał papier w palcach, jakby ważył więcej, niż wyglądał. Może znalazła swoje miejsce, mruknął. Lena włożyła notatkę do kieszeni fartucha. Nie płakał. Niektóre mecze nie bolały tak jak kiedyś, niektóre nieobecności były po prostu echem czegoś, co zostało już ukończone. Wiele lat później, kiedy piekarnia nie była już tylko ich własnością, kiedy Majs trzęsły się ręce, gdy wyrabiała ciasto, ale nie włosy były zupełnie siwe, przez drzwi weszła para, strzepując śnieg z płaszczy. Kobieta o oczach tak jasnych jak Claire trzymała mężczyznę za ramię w sposób tak poufały, że Lena zatrzymała się z drewnianą łyżką zawieszoną nad garnkiem z zupą. Przepraszam, że przeszkadzam, powiedziała kobieta z wahaniem. Moja mama dużo opowiadała o tym miejscu. Lena nie pytała, jak ma na imię jej matka. Nie było takiej potrzeby. Usiądź, powiedział, wskazując na stolik pod oknem, ten sam, przy którym Klara spędzała tyle poranków. Kawa się skończyła. Mika jak zwykle przyniosła tacę ze słodkimi bułeczkami. Para jadła w ciszy, obserwując padający na zewnątrz śnieg, a w powietrzu unosił się zapach cynamonu i goździków. Kiedy się żegnali, kobieta zostawiła coś na stole. Zużytą książkę z kartką papieru z zaznaczoną stroną czterdziesta siódma. Lena otworzyła ją dopiero, gdy zamknęły się drzwi. Był to wiersz podkreślony ołówkiem. Są miejsca, które są portami. Nie tam, gdzie przebywają, ale przez tych, którzy je zamieszkują.
Zamknęła książkę i odłożyła ją na półkę za ladą, obok drewnianej skrzynki, w której Mika trzymała listy, których nigdy nie wysłała. To nie były wspomnienia. Były dowodem na to, że niektóre rzeczy, nawet te najbardziej kruche, mogą przetrwać ogień. Tej nocy, gdy ulicę pokrywał śnieg, a piekarnik tlił się w żar, Lena i Mika siedziały przy kuchennym stole, popijając lampkę wina i ciszę, którą znają tylko ci, którzy mieszkają razem od dawna. Nie rozmawiali o przeszłości ani przyszłości. Rozmawiali o chlebie, który tego ranka był trochę przypalony, o kliencie, który obiecał spłacić dług w następnym tygodniu, o czarnym kocie, który spał skulony obok pieca. Spali tak, twarzami do siebie, aż poranne światło zastało ich w tej samej pozycji, jakby czas wreszcie nauczył się płynąć bez pośpiechu. A piekarnia pozostała otwarta. Zawsze otwarty.